Siemaneczko, cześć, witajcie w ten fajny, zapowiadający się dzionek. Mam nadzieję, że dla każdego ten dzion będzie udany. Mimo to, że jest poniedziałek, zaczynamy tydzień. No a troszkę tych informacji jest na karteczce. Słuchajcie, przede wszystkim wyprzedzę Was w zapytaniu, dlaczego nie mam maseczki. Uważam, że w parku tej maseczki mogę sobie ją odpuścić. Wystarczy, że będę się dusił z dwutlenkiem węgla w pracy, w autobusie i w innych właśnie, gdzie jest skupiskach ludzi. No niestety takie są czasy, tak więc sobie odpuściłem maseczkę w parku i tyle. Każdy ma swój rozum. Ale no, słuchajcie, no i przede wszystkim najważniejsze, trzeba zobaczyć, jaka jest zaraźliwość grypy i porównać ją z koronawirusem. I wtedy zobaczymy, czy ten koronawirus już może nam zagrażać bardziej. No bo wiadomo, mamy jakieś swoje statystyki, jak często zachorujemy na grypę. Tak więc jeżeli już ta zaraźliwość jest w podobnej liczbie jak koronawirus, no to niestety trzeba się już trochę go obawiać. Dobra, ale nie gadajmy o tym dziadostwie, tylko pogadajmy o gierkach. Tak więc o gierkach, o konsoli, bo PlayStation 5 znowu wywalił dosyć ciekawe informacje. No i przede wszystkim, słuchajcie, PlayStation 5, szczegóły wstecznej kompatybilności. I tutaj ja jestem też zadowolony. Jestem ogólnie zadowolony z tej wstecznej kompatybilności. A dlaczego? Już Wam tłumaczę. Tak więc słuchajcie, wkładamy płytę z grą PlayStation 4 do konsoli PlayStation 5 i albo sobie ją z automatu odpalimy i gramy, albo będzie trzeba, co jest normalne, pobrać przystosowaną jakąś tam łatkę przystosowaną do PlayStation 5. Jest to normalne w Xboxie w poprzedniej generacji też tak było z przypadkiem PlayStation 4 na PlayStation 4 Pro tak samo było, aktualizację musieliśmy sobie pobierać, więc nic w tym nadzwyczajnego, normalna sprawa, żeby po prostu było fajne przejście. No ale 99% gier z biblioteki 4000 śmignie nam na PlayStation 5. Ja jestem zadowolony. Bardziej to będzie pewnie surowica, ale takiej dużej przepaści też nie będzie pomiędzy PlayStation 4 Pro a PlayStation 5, więc jest to znośnie. Wiadomo, nie odpalamy gry przecież z PlayStation 1, żebyśmy musieli liczyć kwadraty pikselowe. Tak więc nie, nic z tych rzeczy. No, surowica dosyć, chociaż nie we wszystkim będzie surowica, bo konsola będzie posiadała tak zwany, on się nazywa tutaj Game Boost. Co to jest Game Boost?
Ten cały Game Boost? To już Wam tłumaczę. Słuchajcie, podobne zastosowanie jak w przypadku PlayStation 4 Pro, gdzie tam mamy Boost Mode. Bardzo zbliżone i w sumie to na tym samym będzie polegało. A tutaj Wam przeczytam, czym jest w ogóle Boost Mode. Jest to wycięty fragment z mojej recenzji odnośnie PlayStation 4 Pro. Boost Mode w PlayStation 4 Pro w Polsce nazwany jako tryb turbo poprawia wydajność wszystkich gier na PlayStation 4 Pro, ale efekt różni się w zależności od gry. Zasadniczo jednak wszystkie gry na PlayStation 4 Pro, tu się namieszałem. Tryb turbo poprawia wydajność wszystkich gier na PlayStation 4 Pro, ale efekt różni się w zależności od gry. Zasadniczo jednak zapewni płynniejszą rozgrywkę dzięki zwiększeniu wydajności PlayStation 5. Tak więc, no tutaj troszkę zmieniłem, PlayStation 5. Jednym słowem, słuchajcie, żeby nie czytać już tych pierdół, kwestia jest tego typu, że ten tryb z automatu będzie chciał nam poprawić jakość gry pod względem płynności. Tylko te gry nie mogą być zablokowane przez deweloperów pod względem FPS-ów. Te FPS-y muszą być uwolnione. Jeżeli są zablokowane na stałych 30 FPS-ach, no to ten tryb nam nic nie da. W praktyce w PlayStation 4 Pro przekładało się to mniej więcej na, chyba tutaj nie mam, ale poprawiało nam jakoś gdzieś o 15 klatek wzwyż w samym tym turbo, jeżeli nie dostaliśmy żadnego patcha przystosowanego do PlayStation 4 Pro, no to mniej więcej 15%, 15 FPS-ów więcej przybyło nam na PlayStation 4 Pro, tylko że ten tryb PlayStation 5 ma też dawać nam wyższą rozdzielczość. O ile? Zobaczymy. Prawdopodobnie do natywnego 4K i płynność, no i też ma poprawiać, słuchajcie, wczytywanie gry, czyli szybciej na przykład po zginięciu w Ghost of Tsushima będziemy mogli się odnowić, odrodzić. No i już na przykład Ghost of Tsushima śmignie nam w 60 FPS-ach i szybsze czasy ładowania będą we wstecznej kompatybilności. Tak więc no fajnie, że ten tryb będzie, bo on dużo nam pomagał. Może mogą występować jakieś problemy z gierką, chociaż ja zauważyłem chyba w jednej, gdzie mi tam coś się chrzaniło, ale to po prostu z opcji menu można wyłączyć ten boost mode cały, więc pewnie ten tryb Game Boost tak samo będzie można wyłączyć z poziomu gry, z poziomu konsoli, jeżeli by ta gra jakoś by nam dziwnie funkcjonowała. Tak więc Tak, no fajnie, fajna sprawa z tym Games Boostem, jestem zadowolony, tak więc poprawi nam jakąś płynność gierek, więc gry jeszcze mogą bardziej płynnie chodzić, więc 60 FPS-ów, no to nie 30 FPS-ów, więc spoko. Więc tutaj bym był zadowolony, chociaż nie nastawiajcie się we wszystkich grach, bo tak jak mówię, no w większości pewnie mało odczujemy w tej wstecznej kompatybilności, ale w takich killerach, w znanych grach od Ubisoftu i tak dalej, od wszystkie gry AAA spodziewałbym się jednak coś zawsze ładniejszego dla oka, grając w te gry na PlayStation 5. Tak więc spoko. Biblioteka jest duża, 4000 gier i to właśnie, to chyba właśnie na starcie, bo nikt o tym nie napisał, czy później. Tam jakieś plotki były, że 100 gier na początku i tak dalej. Zobaczymy, będę na pewno testował, mam dużą bibliotekę gier na płytach i na pewno będę wkładał wszystkie gry i patrzył, jak to się będzie nam zmieniało, albo i nie zmieniało. Tak więc wyższa rozdzielczość i klatkaż dzięki trybowi Game Boost, tam gdzie nie dostaniemy upgrade'u graficznego, a tam gdzie dostaniemy upgrade graficzny, to też jest mile, to tym bardziej będzie gra lepiej widoczna, będzie lepiej widoczna, co ja gadam, będzie przyjemniejsza dla oka, po prostu wtedy dostaniemy na przykład natywne 4K, 60 FPS-ów i właśnie no to będzie fajnym rozwiązaniem, tylko się zastanawiam, że to nie jest kwestia niestety PlayStation, bo PlayStation dał pole do popisu tutaj deweloperom, twórcom gier, to od nich zależy, czy dana łatka będzie darmowa, czy w ogóle będzie, czy możemy ją po prostu, czy w ogóle jej nie będzie. Tak więc to już jest kwestia nie Sony, Sony zepchnął to na wydawców gier, niech oni się zastanawiają, czy chcą dawać upgrade graficzny do PlayStation 5 we wstecznej kompatybilności. Tutaj Microsoft troszkę ma inną bibliotekę, tych gier stanowczo jest mniej, ale jest to duża biblioteka dobrych gier i tam dostajemy upgrade graficzny, po prostu polepszający tą grę, nie tylko dający natywną 4K, ale po prostu zmieniający wizualnie tą grę, jak na przykład Assassin's Creed Unity, który wygląda obłędnie. To, co pokazują teraz, to naprawdę dzięki oświetleniu, dzięki troszkę modyfikacji graficznej ta gra wygląda naprawdę świetnie, że aż drugi raz ją ogram. Tylko akurat Unity kupiłem na PlayStation 4, ale to nie będzie problem. Gdzieś płytkę dorwę się za grosze i będzie można ograć, słuchajcie, na Xbox Series X tak naprawdę nową grę z tą samą, to normalny remake, kurczę, naprawdę. Tutaj Microsoft świetną robotę robi, ale to wszystko ma swoje plusy i minusy, tak nie będziemy się nad tym koncentrować, ale wsteczna kompatybilność Wolałbym, żeby w ogóle się koncentrowali na nowych gierkach, ale no każda tutaj ma swoje plusy i minusy. Jestem zadowolony z wstecznej kompatybilności, jaką na razie nam prezentuje Sony. Po długim milczeniu mamy więcej informacji, ciekawszych informacji, no bo ja już jestem zaspokojony i tylko czekam po prostu, aż konsola trafi w moje rączki, żebym mógł to wszystko przetestować, czy to, co mówią, jest wszystko zgodne z prawdą, bo ja lubię sobie tak posprawdzać. Tak więc fajnie. Chyba tu wszystko już jest jasne. Game Boost ulepszy nam <clears throat> wsteczną kompatybilność z automatu. Z automatu tylko muszą być uwolnione klatki, kochani. No i tak jak mówię. No i dalej. Na razie 10 gier z PlayStation 4 nie zadziała z PlayStation 5. Jest tam jedna moja gra na liście i ona się nazywa Robinson The Journey. To jest gra na VR-a, ale ona rewelacyjnie się prezentowała graficznie na VR i szkoda, że tej gry nie zobaczę na PlayStation 5, ale pewnie przede wszystkim musiałby być upgrade graficzny i tak dalej, a jakby już działała, to byłaby surowica i by nic nam więcej nie dała. No ale jeżeli mówimy o PlayStation VR, no to słuchajcie, no to VR będzie jak najbardziej kompatybilny z PlayStation 5 i z tymi grami 99% na VR-a też będzie działała, akurat oprócz tego Robinsona. Tylko że kurczę, kamera z PlayStation 4 nie jest kompatybilna z PlayStation 5, po prostu nie ma portu. Nie ma portu, który możemy podłączyć z tyłu i normalnie korzystać z kamery. No ale Sony gwarantuje nam przejściówkę. I okej, tutaj nie mam więcej pytań, przejściówkę dostaniemy za darmożkę, tak więc żadnej krzywdy nie ma. Możemy przez tą przejściówkę podłączyć kamerę z PlayStation 4 do PlayStation 5 i grać dalej w gry oczywiście na VR-a wykorzystujące z PlayStation 4, no bo ona już też nie będzie, kamera nie będzie kompatybilna z grami, kamera z PlayStation 4 nie będzie kompatybilna z grami z PlayStation 5. To jest no oczywiste i normalne. No wiadomo, gra nie jest przystosowana pod taką kamerę. No i słuchajcie, podobnie jest z kontrolerami. Jak najbardziej DualShock 4 podłączymy do PlayStation 5, ale tylko i wyłącznie ogrywając gry z PlayStation 4, czyli też we wstecznej kompatybilności możemy sobie śmiało grać na PlayStation, na DualShock 4, nawet jest zalecane takie rozwiązanie. No i wiadomo, gry z PlayStation 5 obsługiwane są tylko przez DualSense, tak więc no też jest to dosyć zrozumiałe.
bo gry są już tak przystosowane. Mogliby zrobić, żeby działał ten DualShock, ale widocznie nie zrobili. Odcinają się, nowa generacja to nowa generacja, to nowe akcesoria, a jest w tych akcesoriach to tak, pi razy oko to 7, 80%. No, wszystko praktycznie nam zadziała. Arcade sticki, akcesoria jak headsety od Sony, wszystko tam nam śmignie bez żadnego problemu. Ojej, poniedziałek dzisiaj, kurczę. Ach, dobra, jakoś to będzie, słuchajcie, jakoś to będzie. Tak więc drugi, co ja tu mam? Na PlayStation 5 pojawi się opcja instalowania wybranych fragmentów pozycji i już ta opcja zadziała na wybranych tytułach z PlayStation 4. Słuchajcie, już taka opcja zauważyłem w Xboxie, jak instalowałem najnowszą FIFA 2021, FIFA 21, już jest, wyskoczyła mi informacja, którą część chcę, że mogę sobie zainstalować którąś z części gry. Wchodzę dalej, no i co? Jest tylko jeden plik, więc nie miałem większego wyboru, ale opcja jak najbardziej się nam pojawiła. <laughs> Tak więc spoko. Jeżeli to będzie rozwijane, no to fajnie, bo wtedy możemy sobie zainstalować na przykład single player sam, a multiplayer olać. Po prostu nie dość, że więcej miejsca na dysku zaoszczędzimy, to dany fragment nam jest niepotrzebny w grze i po prostu my go nie instalujemy. Więc ci, co grają w multi, to sobie nie zainstalują singla i odwrotnie. Ja akurat cieszę się z tego rozwiązania, bo to mi da więcej miejsca na dysku twardym, instalując samego singla i się nie martwić, że po co mi ten multiplayer zajmuje miejsce na dysku. Po prostu jego nie będzie, więc jeżeli to będzie fajnie rozwijane, to będzie bardzo fajna opcja. PlayStation 5 i przenoszenie save'ów z PlayStation 4 na PlayStation 5. No i tutaj, słuchajcie, tak jak przenosimy save'y z PlayStation 4 na PlayStation 4 Pro, było identyczne zastosowanie. Nawet puszczałem to na kanale. Słuchajcie, możemy to zrobić poprzez LAN, poprzez Wi-Fi, możemy podłączyć dwie, pewnie będziemy można podłączyć dwie konsole i przerzucić po prostu jakąś poszczególną zawartość, no ale przede wszystkim tak, poprzez bezprzewodowo, poprzez Wi-Fi, poprzez przenoszenia zapisanych stanów z gier na USB, z konsoli do konsoli. No i dla osób, które posiadają plusa, ja na przykład plusa nie posiadam, bo wszystkie gry, które chcę, to ogrywam sobie na płycie i po prostu po co mam płacić abonament? Płacić za coś, z czego nie korzystam. No to nie ma sensu. Tak więc ja z tej opcji nie będę korzystał, no bo po prostu nie będzie mi dane. PlayStation Plus Możemy sobie, mając PlayStation Plus, możemy sobie takie gry przesłać w chmurze. Save'y z gier oczywiście. Save'y z gier możemy przesłać w chmurze, co jest bardzo dobrym rozwiązaniem i zajebistym, bo bardzo mi się to sprawdza w przypadku Xboxa, synchronizacja z chmurą i tak dalej. Tylko tam robię to za darmo, nie mając Game Passa, nie mając żadnych innych abonamentów. Po prostu jako posiadacz Xboxa mam taką funkcję za darmo i jestem zadowolony. A szkoda, że akurat Playak tego nie ma. No ale czymś muszą zwabiać posiadaczy abonamentów. No, coś muszą dawać więcej. To jest normalne. I ja nie mam nic do tego. To jest okej. Tylko tu mówię, jest na Xboxa za darmo, na Playaku nie ma. Ich wybór i tyle. No i słuchajcie, co z tymi save'ami, bo tam coś były jakieś info, że nie wszystkie save'y mogą śmigać. No i też taka prawda. Przenieść nie ma problemu, możemy je przenieść i powinny, moim zdaniem w 90% odpalimy te save'y, ale no niektóre save'y nie są przystosowane, więc po prostu muszą twórcy gier przystosować zapisane te save'y z gier do PlayStation 5 i to tyle. To już pewnie na szybkości <clears throat> będą działać w tym temacie i nie będzie żadnego problemu z przeniesieniem save'u do PlayStation 5. Chociaż nie ukrywam, w Xboxie będzie chyba to bardziej mniej problematyczne, ale zobaczymy, bo to są tylko moje gdybania jak na razie. <clears throat> Tak więc no to nie wszystkie save'y z gier, bo to zależy od twórców gier. Tak jak mówię, kamera HD nie jest kompatybilna z grami z PlayStation, z PS4, no to tak jak powiedziałem, wszystko też wyprzedziłem. No i co, to są najważniejsze, słuchajcie, informacje, jakie zebrałem, jakie mnie interesują. Jest tych informacji więcej, że na przykład 60 parę procent przeszło The Last of Us 2, fajnie, produkcja bardzo dobra i takich gier chciałbym też doświadczać na Xboxie, więc pewnie będzie nam to dane po wykupieniu tylu deweloperów, co? Tak więc mają tych studiów, mogą działać i niech robią nam dobre gierki. Tak więc trochę mi się język plątał na początku, ale wybaczcie kochani, ja kawy nie pijam z rana, tak więc adrenalinę, pobudzenie ogólnie wyciągam z rannych ćwiczeń, parę pompek, parę pociągnięć na drążku, parę brzuszek i w ten sposób mogę się nakręcać. Ewentualnie czasem jak filmy kręcę, no to jakiegoś Red Bulla zdarzy mi się wypić, tak to takich rzeczy nie pijam. Kawę, zapach kawy bardzo lubię, ale już pić kawę nie do końca, jakoś mnie to nie jara. A no ogólnie jak już mówimy o jakichś tam nałogach, to powiem, że tak samo nie przepadam z alkoholem. Co niektórych mocno pewnie zdziwi, ale nie lubię pić alkoholu, nie lubię.
zimnej wódki, nie lubię piwa, lubię za to wino. Lubię wino czerwone się napić w jakiejś fajnej restauracji z żoną i tak dalej. Celebrować jakąś chwilę alkoholem lubię, ale tak, żeby piweczko wypić, ja nie mam nic przeciwko, pijcie sobie piweczko, jeżeli was w jakiś sposób to wam to pomaga, no co ja będę gadał, no wszystko jest dla wszystkich i wszystko jest z głową, jeżeli do tego podchodzimy, to nie będzie żadnego problemu, więc wszystko z umiarem i wszystko jest dla ludzi. Tak więc no dziwne co? Może mam gębę pijaka albo co, <laughs> ale nie piję alkoholu, tak więc zawsze te teksty, te posty od widzów rozpierdzielały mnie, zawsze się śmiałem z tego i śmiać się pewnie będę, póki jestem na kanale. <laughs> Tak więc alkoholu nie pijam, kochani. No widzisz, pewnie niektórych zawiodłem. Zawiodłem pewnie po całości, alkoholu nie pijam. Bardzo rzadko, nawet nie pamiętam kiedy, słuchajcie, mamy dzisiaj co? Dzisiaj jest połowę października, a ja alkohol piłem, nie wiem, na Sylwestra. To więc macie przykład, kiedy ostatnio piłem alkohol. Ostatnio szampana w ogóle piłem, jak było 15 tysięcy subskrybentów na kanale. Teraz dobijamy do 20 na Mania Gaming, więc wtedy piłem szampana dopiero i to też jakiegoś ruskiego. No nic, każdego coś innego nakręca, prawda? Jeden lubi jointa zajarać, drugi lubi piwko trzepnąć i jeżeli wszystko jest z umiarem, to jak najbardziej wszystko jest dla ludzi, tak jak powtarzam. No i co? No i tyle w temacie, bo już gadam o dupie Maryni, ale spoko. Stąd chcę wam wszystkich pozdrowić, życzyć dobrego miesiąca. Co ja gadam za bzdury? Muszę już chyba iść do pracy, bo już głową jestem w pracy, a nie z wami. No niestety, miłego w takim razie tygodnia życzę. O, tutaj pozdrowienia, słuchajcie, z Chin. <laughs> Trzymajcie się ciepło, cześć.